Staramy się atakować pozycyjnie. To jest, to jest bardzo dobre, że taki trener jak Andrzej Paszkiewicz trafił do Hutnika, gdzie jest mnóstwo młodych zawodników, że to nie jest nastawienie tylko i wyłącznie na wynik, tak jak często możemy oglądać w tych niższych ligach, że takie taktyki na szybkich napastników, lufa z tyłu i niech tam walczy jakiś chłopak. Uwaga, bo Knapik strzela. Pierwsza interwencja w tym spotkaniu Sebastiana Kusaka. W zdrowej atmosferze się odbywa. Jedni kibicują swoim, drudzy swoim i nawet nawzajem nie krzyczą w swoim kierunku inwektyw. Tak to powinno wyglądać. Uwaga, bo atakuje Beskid, jest w polu karnym Knapik, piłka do niego, cały czas Knapik, dość przypadkowo jest gol dla Beskidu Andrychów. To była prawdziwa komedia pomyłek teraz w wykonaniu defensywy Hutnika. Przemysław Knapik najlepiej znalazł się w polu karnym i zdobywa swojego dziesiątego gola w tym obecnym sezonie. Kamil Hul. Hutnik powinien otrząsnąć się z tej przewagi Beskidu, bo Beskid dąży do zdobycia drugiego gola. Dariusz Chowaniec i dwa do zera sprzed pola karnego strzał kapitana Beskidu Andrychów. I goście na pewno niespodziewanie, ale też nie można powiedzieć, że niezasłużenie prowadzą w Krakowie dwa do zera. No radość ogromna, nawet Marek Kudłacik pofatygował się ze swojej bramki pod chorągiewkę kończącą boisko przy bramce Sebastiana Kusaka. No i sytuacja Hutnika robi się naprawdę bardzo, bardzo nieciekawa. Teraz Państwo widzą właśnie charakternie z zasadami, jak dynamit. To Państwu mogę przeczytać. Tak wygląda w dniu dzisiejszym oprawa przygotowana przez kibiców Hutnika. No, tak jak mówiłem, no to pole manewru jest niezwykle wąskie. Stanek, Wrona, Cieśla, Murzyn to są jedyni zawodnicy z pola, którzy mogliby występować. Jeszcze do tego Norbert Jasowicz, ale no wiadomo, że jego raczej winić nie trzeba. Uwaga, bo szansa na trzecią bramkę dla Beskidu. Teraz kapitalnie broni Sebastian Kusak. Jeszcze szansa, a uderzał w tej pierwszej sytuacji na bramkę Kusaka Dariusz Chowaniec. Będzie czas na radość po końcowym gwizdku. Na razie jest dobrze dla zespołu z Andrychowa, bo prowadzi dwa do zera. Na Hutnik zupełnie bez pomysłu. Może teraz coś się uda stworzyć. Nawrot jest przy piłce Michał Nawrot, szuka strzału Nawrot.
No i w nie tak znowuż dalekiej odległości od bramki przeleciała piłka. Jeszcze dwóch zawodników Beskidu Andrychów w murze. Będzie starał się pewnie wrzucić piłkę na szesnasty metr. Michał Nawrot, miękko podcięta piłka, tam skakał do główki chyba Bienias cały czas. Jest szansa dla Hutnika, Hul zablokowany, jeszcze próba, przewrotka, ależ bramka, ależ gol, przepiękne trafienie chyba Mariusza Bieniasa. No cud malina ten gol Bieniasa. Takie bramki mogą poderwać do lepszej gry. Który tak z drugiej strony patrząc jak na razie, poza tym golem, znowu cofnięty do defensywy. Kolejny rzut wolny dla gości, mocno huknął chyba Serżnale, tak jest. Piłka przylatuje jednak nad poprzeczką. Była oprawa kibiców z Nowej Huty, a teraz widzimy oprawę Beskidu Andrychów. To już jest, no też wygląda okazale. Chyba ten akurat dym wpadnie niestety na boisko i myślę, że przerwa w grze będzie, będzie pewnie konieczna. Krzysztof Świątek. Części tego spotkania pozostało około dwudziestu minut. W tym momencie mamy siedemdziesiątą pierwszą minutę tego meczu. Uwaga, szansa przed Beskidem, kapitalnie. Kusak tam mało co widać, ale wyjaśniają zawodnicy z Nowej Huty. Uwaga, bo teraz w odpowiedzi Hutnicy piłka na prawą stronę, chyba trochę uciekła. Tak jest, uciekła Mateuszowi Stankowi i w konsekwencji przerzuca futbolówkę nad poprzeczką bramki. Kolejny w ostatnich dziesięciu minutach rzut wolny dla Beskidu Andrychów. Piłka w pole karne, jest tam Adamus. Mało brakowało, a Michał Adamus zdobyłby trzecią bramkę w tym. Będzie podejmowała na własnym stadionie Garbarnię Kraków, która bije się o to, aby dalej móc grać w drugiej lidze. Uwaga, bo kontra Beskidu jest z lewej strony Przemysław Knapik, z przodu dwóch piłkarzy Beskidu, ósemką Łukasz Rupa oraz z dwudziestką był tam Michał Adamus. Szansa poprzeczka teraz i jeszcze groźnie. Przydałby się ktoś taki jak Łukasz Cichy, piłkarz, którego akurat być może jutro będziemy mogli oglądać podczas naszej transmisji. Zawodnik, który po rundzie jesiennej przeszedł z Hutnika do drugoligowej Garbarni Kraków i naprawdę spisuje się dobrze. Uwaga, bo teraz ładnie na przebój Szymon Witek, piłka do Świątka. Świątek nogami broni Marek Kudłacik.
I ma szansę teraz Hutnik skonstruować akcję ofensywną. Witek do Mateusza Gamrota. Gamrot do Świątka. Ponownie piłka u Szymona Witka. Witek do tyłu. Tutaj jest Mariusz Sierakowski. Sierakowski na przebój. Chyba był faulowany. Jednak nie ma rzutu wolnego. Jest natomiast bardzo ładne uderzenie. Hutnikowi w tej końcówce zawodnicy Beskidu Andrychów. Przejmuje piłkę z numerem dwudziestym Michał Adamus. Adamus do Jurczaka. Jurczak to ten, który przed paroma sekundami pojawił się na boisku. Dobre podanie Jurczaka do wbiegającego w pole karne Adamusa.